Ustawa o pomocy państwa w wychowaniu dzieci, potocznie nazywana ustawą pięćset plus, może znacząco odbić się na wysokości alimentów. To, co robi sąd, to po pierwsze po ustaleniu rzeczywistych kosztów utrzymania dziecka, w zależności od możliwości każdego z rodziców i nakładu jego osobistych starań, ustala, w jakiej proporcji każdy z rodziców w tym ustalonym kosz-, koszcie utrzymania dziecka uczestniczy. W sytuacji, jeżeli mamy dodatkowe świadczenie na rzecz dziecka, to cały ten wzór ulega pewnemu zaburzeniu. Już w tej chwili wiemy, że, e, świadczenia, te tak zwane pięćset plus, nie będą wliczane do, e, podatku dochodowego, czyli nie stanowią dochodu rodzica. A zatem będą służyły bezpośrednio, przynajmniej w założeniu powinny bezpośrednio służyć zaspokojeniu potrzeb dzieci. Jeżeli te potrzeby do wysokości pięciuset złotych są już zaspokojone przez państwo, to bez wątpienia wpłynie to na wynik końcowy. Oczywiście w sytuacji, jeżeli mamy do czynienia z rodzinami żyjącymi na wysokim poziomie, to wówczas ten, y, koszt utrzymania dziecka jest też znacznie wyższy i kwota pięciuset złotych nie wpłynie tutaj znacząco. Ale możemy wyobrazić sobie sytuację, że jest osoba, rodzic, zarabiający powiedzmy półtora tysiąca złotych i mający zasądzone siedemset alimentów w sytuacji, gdy na przykład całkowity koszt utrzymania dziecka określony jest też na kilkaset złotych. Wówczas, jeżeli pięćset złotych będzie finansowane przez państwo, to będzie to istotny czynnik, który będzie wpływał właśnie na wysokość alimentów. Możemy sobie nawet wyobrazić taką sytuację, że dziecko po otrzymaniu alimentów w dotychczasowej wysokości plus jeszcze pięćset złotych od państwa będzie dysponowało na swoje utrzymanie wyższą kwotą niż rodzic zobowiązany do alimentacji. A musimy pamiętać o tym, że dzieci mają prawo do równej stopy życiowej z rodzicami, ale działa to również w drugą stronę. Nie może być tak, że stopa życiowa dziecka będzie w znaczący sposób prz-, y, przekraczała stopę życiową rodzica zobowiązanego do alimentacji.